Świąteczne przygotowania idą pełną parą. Część mieszkańców Śląska i Zagłębia stroi swoje mieszkania świątecznymi dekoracjami, zaś inni rozglądają się za wymarzonymi prezentami dla najbliższych im osób. Niemniej zamiast wędrówek po centrach handlowych proponujemy wybrać się pociągiem na jarmarki bożonarodzeniowe, które są organizowane na terenie województwa śląskiego. A że rzadko zdarza się, że linia kolejowa zaczyna się i kończy jarmarkiem świątecznym, to warto skorzystać z wyjątkowej okazji na linii S18 Bytom-Gliwice. Rozświetlony bajkowymi iluminacjami rynek, pachnące stragany, w których można nabyć świąteczne specjały polskiej kuchni, spróbować swojskich wyrobów oraz napić się gorącej czekolady lub miodu, to atrakcje bytomskiego jarmarku świątecznego, który potrwa aż do 8 stycznia. Tamtejszy jarmark to nie tylko świąteczne stragany, iluminacje i dekoracje, ale również wiele, wiele innych atrakcji, jak koncert kolęd, pokazy rzeźbienia w lodzie, fire show, spotkanie z Mikołajem i prawdziwymi reniferami, ale również bytomskie kolędowanie ze świątecznym barszczem oraz zaplanowany na 6 stycznia Orszak Trzech Króli. Gliwicki Jarmark Bożonarodzeniowy to propozycja jarmarku, który warto odwiedzić przede wszystkim, jeśli się szuka rękodzieła, którego sprzedaż wspomoże lokalne organizacje pozarządowe. W domku z szyldem Made in Gliwice na odwiedzających czekają prace podopiecznych gliwickich stowarzyszeń i fundacji. Naturalnie nie brakuje też kramików pełnych piernikowych serc, propozycji prezentów gwiazdkowych, ozdób choinkowych, a nawet potraw na wigilijny stół. Do tego czekają też takie atrakcje jak bożonarodzeniowa szopka, ciuchcia świąteczna, karuzela wiedeńska czy rozświetlone koło młyńskie. Jarmarki świąteczne to znakomita okazja, by poczuć klimat zbliżających się świąt i dobrze się bawić w gronie przyjaciół oraz bliskich. Pozwalają wspólnie wypatrywać tych najpiękniejszych i najbardziej radosnych chwil w całym roku. Zapraszamy do wspólnej, radosnej podróży.